Cześć Wam. Prosiliście mnie ostatnio o materiał na temat szpitali. Yy, powiem Wam tak. Jeśli chodzi o oddziały stacjonarne czy oddział zamknięty, nie jestem w stanie opowiedzieć Wam niczego sensownego z własnego doświadczenia, ponieważ nie byłam ani na oddziale stacjonarnym, ani na zamkniętym. Robiłam materiał na temat łódzkiego oddziału otwartego, na którym byłam. Ten materiał Wam podlinkuję na koniec filmu. Tam jest kilka filmików na ten temat, także możecie sobie po prostu przejrzeć. Co mogę Wam ogólnie powiedzieć na temat szpitali? Jeśli chodzi o polskie szpitale, to należy powiedzieć przede wszystkim to, że przyjmowani są do nich pacjenci nagminnie, częściej niż w innych krajach, szybciej, chętniej i niepotrzebnie. Teraz w Polsce, odkąd pojawiają się centra zdrowia psychicznego, będzie położony większy nacisk na leczenie ambulatoryjne i leczenie środowiskowe, ponieważ leczenie szpitalne nie wszystkie problemy załatwia. Jeżeli ktoś idzie do szpitala, ponieważ ma problem i tą metodą jakby swoiście ucieka od tego problemu, on tam będąc w sytuacji jakby wyizolowanej, może poczuć się lepiej, po czym wraca do swojego środowiska, nie potrafi się w nim zaaklimatyzować, nie potrafi w nim funkcjonować i znowu wraca do szpitala. I tak w kółko. I tą metodą mamy ludzi praktycznie rezydujących w szpitalach. To nie jest dobrze, to nie jest zdrowo, to nie powinno tak być. Szpitale powinny być dla osób, gdzie ten przypadek jest naprawdę ostry i naprawdę trudny. Tymczasem w Polsce ludzie często idą do szpitala, bo lekarz ma problem z diagnostyką, bo jest problem z psychoterapią, nie ma grupy, a na oddziale jest, bo nie wiadomo co zrobić w sumie z tym pacjentem. No i tak się go upycha do tego szpitala. Tymczasem powinno być tak, że jest więcej terapii, więcej specjalistów, z którymi można się spotkać w trybie kryzysowym, po prostu ambulatoryjnie, tak, żeby nie było konieczności hospitalizowania tego chorego za każdym razem, kiedy on się poczuje gorzej. No ale dobrze, jest jak jest. Mówimy o sytuacji zastanej. W tym momencie mamy tak. Mamy szpitale psychiatryczne, mamy też oddziały psychiatryczne w zwykłych szpitalach. To wszystko zależy od miasta i od możliwości danej placówki. Mamy oddziały zamknięte. Oddziały zamknięte różnią się tym od otwartych, że są zamknięte. Innymi słowy, mają dużo większy rygor. Jaki? W każdym szpitalu indywidualnie. Część z nich jest uważana, tak jak na przykład w Łodzi przy Czechosłowackiej jest to oddział O, czyli jest to oddział obserwacyjny, gdzie przywozi się ludzi, oni na tym oddziale zamkniętym na początku przebywają. E, zamkniętym, czyli nie mogą dzwonić, nie mają wizyt, nie mogą z tego oddziału wychodzić.
Część z takich oddziałów jest również monitorowana, są w pokojach kamery. Część ma izolatki, część pokoje wieloosobowe. To, jak daleko posunięty jest rygor w danym szpitalu, jakie faktycznie aktywności proponuje się pacjentom przebywającym na tym oddziale, zależy niestety indywidualnie od danego szpitala. Tu nie ma żadnych uogólnień. Jak to mniej więcej wygląda? W szpitalach psychiatrycznych zasadniczo są pewne obostrzenia, których nie ma w innych szpitalach. Czyli ogólne założenie jest takie, że nie możesz mieć przedmiotów, przy pomocy których możesz sobie zrobić krzywdę. Są szpitale, w których w ogóle nie możesz mieć telefonu. Jeśli możesz z niego korzystać, na przykład tylko w pokoju pielęgniarek. Są szpitale, w których nie możesz mieć ładowarki, sznurówek, sznurków, żadnych kabli. Jeśli ładujesz telefon, to znowu u pielęgniarek. Nie możesz mieć swoich sztućców, bo metalowe, możesz sobie zrobić krzywdę. Nie możesz mieć szkła. Nie możesz mieć, nie wiem, obcinaczki do paznokci, nożyczek, żadnych tego typu rzeczy, które mogłyby w jakiś sposób mm, zrobić ci krzywdę. Prawda jest taka, że w większości z tych szpitali tak czy siak te przedmioty są przemycane na oddziały. Taka prawda. Natomiast zasadniczo jakby mieć ich nie wolno. Są szpitale, w których telefony są dopuszczalne, takie, w których nie. Tutaj znowu nie jestem w stanie Wam podać żadnej sensownej reguły. Tak czy siak szpital psychiatryczny potrafi pod tym kątem przypominać więzienie bardziej niż zwykły szpital, ponieważ są ograniczane Wasze swobody obywatelskie dla Waszego dobra. Teoretycznie. Jeśli ktoś faktycznie jest w bardzo ciężkiej sytuacji, w napadzie psychozy, ewentualnie ma rzeczywiście tendencję do samookaleczania, chce sobie zrobić krzywdę, to jest oczywiste, że jeżeli w jego otoczeniu nie ma takich przedmiotów, to jest mniejsza szansa, że zrobi sobie krzywdę, więc to jest dla niego dobrze. Natomiast jeśli do takiego szpitala trafia osoba, która nie ma takich potrzeb i myśli, jest tam jakby z innego powodu, no to wtedy może się poczuć ograniczana i może czuć dyskomfort bardziej niż komfort, tak? Więc na to też trzeba patrzeć samemu, mówiąc szczerze, czy wy faktycznie czujecie się na ten szpital, że jest on wam niezbędny do życia i że on wam naprawdę pomoże bardziej niż straumatyzuje. Opinie o szpitalach są bardzo różne. Nawet o danym oddziale są różne, ponieważ dana osoba może trafić na innego lekarza, inne osoby w pokoju, albo po prostu może mieć inne potrzeby, inne odczucia. Znam osoby, które na przykład oddział z Czechosłowackiej bardzo polecają, bardzo lubią. Ja uważam, że były to koszmarne trzy tygodnie mojego życia.
Bo tylko tyle tam wytrzymałam i za porozumieniem stron wyszłam, ponieważ czułam się gorzej, a nie lepiej. Ja zaznaczam, byłam na dziennym, tak? Mm, więc, jak już mówiłam, zadajcie sobie pytanie, czy coś takiego Wam odpowiada. Co się dzieje na takim oddziale poza tym, że śpicie i jecie? Ano są zajęcia terapeutyczne różnego typu. Na wielu oddziałach jest arteterapia, muzykoterapia, jest telewizor w sali kinowej, gdzie można sobie pooglądać coś, co Wam pozwolą oglądać wtedy, kiedy Wam pozwolą oglądać. Są grupy terapeutyczne. Do grupy terapeutycznej można się zakwalifikować, nie wszyscy się kwalifikują. W tej grupie niestety możecie się spodziewać, ponieważ polskie szpitale psychiatryczne i oddziały są przepełnione, że będziecie mieć miszmasz, tak? Tam nie będzie samych osób z afektywnymi problemami. Tam będą osoby ze schizofrenią, z nerwicami, z różnymi rzeczami tak naprawdę, co może nieco utrudniać terapię. Może też pomagać i otwierać Was na doświadczenia innych osób. To zależy wszystko, jak do tego podchodzimy. Jeśli marzycie o terapii indywidualnej, na większości oddziałów zapomnijcie, bo nie ma. Nie ma tylu specjalistów, będziecie mieć konsultacje, możecie mieć testy psychologiczne, jeśli zajdzie taka potrzeba. Zasadniczo to nie jest tak, że możecie tam pójść sobie porozmawiać z psychologiem, kiedy Wam się spodoba, bo na większości oddziałów jest to niemożliwe. Więc tu zapomnijcie. Także terapia grupowa, jak już mówiłam, różnego rodzaju działania aktywizujące, że możecie sobie robić, nie wiem, wydzieranki, kolorowanki i posłuchać yy, Bacha i poćwiczyć gimnastykę o poranku. Jeśli chodzi o to, jeszcze z czym wiąże się pobyt w psychiatryku. Yy, nie ma tak od razu możliwości nie na oddziałach zamkniętych odwiedzin, tak, to wiemy. Jeżeli chodzi o oddział otwarty, odwiedziny są zazwyczaj w określonych godzinach, jak to w szpitalu. Co dalej? Przepustki. To, w jaki sposób są rozpisane przepustki, również musicie sobie zerknąć na konkretnym oddziale, bo z tym też jest różnie. Zazwyczaj w przypadku pacjentów na przykład z H A D-em, po kilku tygodniach, tam nie pamiętam dokładnie, sześciu chyba, dostajesz pierwszą przepustkę na kilkanaście godzin, potem dostajesz przepustkę chyba na dwa dni, no i potem już generalnie się wychodzi, tak? Czyli tych przepustek nie ma za dużo. Można wychodzić na spacery. Nie zawsze można samemu. Raczej są to spacery organizowane z osobą dozorującą.
To też zależy od konkretnego oddziału. Musicie też wziąć pod uwagę, że na oddziałach zazwyczaj panuje, no mówię, taki swoisty zamordyzm, czyli po pierwsze, pilnuje się to, czy ktoś połknie leki. Musisz połykać przy pielęgniarce i w sensie a, nazywać pod językiem, że nie chowasz. I to nieważne, na co jesteś, nieważne, czy masz wcześniej problemy z, po-, z przyjmowaniem leków, czy nie. Zasadniczo wszystkich do jednego wora i masz pokazywać, mówię, na tej zasadzie. Kolejna rzecz, jeśli pacjent jest problemowy, to w wielu szpitalach jest przypinany pasami, ponieważ personel nie ma po prostu czasu, nie ma możliwości skupiać się na każdej osobie, na nią chuchać i dmuchać. Więc jeśli tworzy się problemy albo zachowuje się, że tak powiem, agresywnie według personelu, strach w pasy. I tutaj nie straszę. Prawda jest taka, że na bardzo wielu oddziałach istnieje taka praktyka. Dlaczego mówię na bardzo wielu, skoro byłam na jednym? Moglibyście się zastanawiać. Otóż postanowiłam rozpisać ankietę, może nie ankietę, ale poprosić osoby, które mają doświadczenia szpitalne, o podzielenie się tymi doświadczeniami. Dużo osób mówi, że szpital uratował im życie, że bardzo im pomógł, że dzięki niemu żyją i funkcjonują i na to też na pewno trzeba patrzeć. Nie możecie też jakby... Ja się staram w tym momencie, żeby nie było, zachować neutralny stosunek do tego. Nie do końca potrafię, ponieważ osobiście nie nienawidzę szpitali, nie cierpię, nie będę udawała, że jest inaczej, po prostu mówię wam to otwarcie. Natomiast też może być tak, że szpital po prostu nie jest dla mnie. Natomiast absolutnie nie neguję tego, że wielu osobom to pomaga, że jest to dobra opcja, jeżeli jesteście na przykład sami, nie radzicie sobie, nie możecie sobie ogarnąć życia, a macie ciężką depresję, albo psychozę, albo myśli samobójcze, to szpital jest dobrym rozwiązaniem, bo tam się po prostu ktoś wami zajmie, nie będziecie z tym sami. I jest większa szansa, że dobiorą wam leki, bo będą was widzieć non-stop. Jest większa szansa, że po prostu przypilnują was, żebyście nie zrobili sobie krzywdy. Więc w takich przypadkach uważam, że szpital jest dobry, pomocny jak najbardziej. To jest to miejsce, gdzie w przypadku silnych myśli samobójczych powinno się skierować od razu swoje kroki, nie czekając na nic więcej. Pamiętając o tym, że jeżeli macie myśli samobójcze, zagrażacie sobie lub komuś, to muszą was przyjąć bez skierowania do szpitala psychiatrycznego i koniec. Jeśli mówią, że nie ma miejsc, to mają obowiązek znaleźć placówkę, która będzie miała dla was miejsce teraz, zaraz, już. I nie ma opcji, że proszę iść do domu, bo jeśli tak, to od razu informujecie, że się kontaktujecie z rzecznikiem pacjenta, po czym robicie to w trybie ekspresowym. Nie może być tak, że was nie przyjmą do szpitala. Kropka. I te informacje dostałam jakby oficjalnie, nie ma takiej możliwości.
Po to ten szpital jest w takiej sytuacji. Natomiast jak już mówiłam, yy, trzeba się po prostu z tym uporać emocjonalnie, że jest to miejsce, gdzie wasza wolność jest ograniczana, yy, gdzie jesteście trochę traktowani, no właśnie jak uh, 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 nie do końca możecie stanowić o sobie. Że jeśli pójdziecie do szpitala z własnej woli, macie prawo, i też zaznaczam, wypisać się z własnej woli. I nie ma, że nie. Bo jeśli chcą was zostawić, to muszą skierować sprawę do sądu, który wyrazi swoim wyrokiem, że tak powiem, wolę tego, żebyście wy pozostali. Inaczej muszą was wypisać. Mogą was przekonywać, że nie jest to dla was dobre, ale wypisać was muszą. To nie jest tak, że idąc do szpitala psychiatrycznego tracicie swoje prawa człowieka, prawa obywatela i ogólnie prawa, bo nie jesteście nikim drugiej kategorii. Psychiczny nie znaczy gorszy, tak? I o tym pamiętajcie, zawsze macie prawa. Jeżeli uważacie, że zostaliście potraktowani niesprawiedliwie, czy właśnie karą przymusową, czy ktoś was przypiął pasami, czy zadziało się cokolwiek innego, idziecie i zgłaszacie to do Rzecznika Praw Pacjenta. Ponieważ po to ten rzecznik jest. Nikt nie ma prawa naruszać waszej godności osobistej, wchodzić wam do łazienki, w jakiś sposób, nie wiem, powodować, żebyście czuli się odczłowieczeni, tak? To nie wchodzi w rachubę. O tym zawsze musicie pamiętać, o swoich prawach. Jak już mówiłam, placówki pomagają, takie są ich minusy, o tym też trzeba pamiętać. Co jeszcze? No, na pewno macie tam dostęp do lekarza, no to jest plus, nawet jeśli jest dyżurujący. Chciałabym teraz Wam zarekomendować dobre placówki. O złych może nie będę mówić, ponieważ nie chcę, żeby potem ktoś mnie szarpał, że pomówienia. Dobre placówki psychiatryczne. Otóż tak, do dobrych placówek na pewno zalicza się Szpital Babińskiego w Krakowie, oddział siedem F. Chciałabym tylko nadmienić, że z tym szpitalem jest pewien problem, taki, że oni na ten oddział nie przyjmują osób, które są zbyt chore. W tym miejscu jednak chciałabym wyrazić swoje y, skrajne oburzenie i niezrozumienie dla tej sytuacji, bo dla mnie szpital to jest takie miejsce, które ma pomagać ludziom chorym. A oni nie przyjmują ludzi, którzy są zbyt chorzy, uzależnieni, za mało zmotywowani. Tu przypominam Wam sytuację Magdy i to, jak, co się stało z Magdą. I ten filmik też Wam podkleję na koniec, bo jej właśnie nie chciano przyjąć, ponieważ była zbyt chora. Nie mówię tu konkretnie o tym szpitalu, ona została akurat tam potem przekierowana i w efekcie nie dotarła, natomiast, yy, natomiast nie wiem, czy się kontaktowała z samym oddziałem, ale na pewno również by ją odrzucono, bo była za mało zmotywowana. Więc tak, tam pacjent idzie, który nie jest zbyt chory i zmotywowany do tak zwanej bardzo trudnej terapii, ponieważ większość osób mówi, że Babiński im bardzo pomógł, ale to były bardzo trudne chwile ich życia. Jakby proces ten terapeutyczny i sposób, w jaki oni tam to robią.
Ja osobiście jestem jednak miłośniczką bardziej takiego czułego, matczynego podejścia do osoby, która jest chora i cierpiąca, niż typu tak. No, ale jak to ktoś powiedział, troszkę tak po monarowsku traktują ludzi. To jest cytat, nie wiem, nie byłam. Nie podoba mi się to, co słyszę, natomiast mówi się, że wyniki mają super, tak? Więc jeśli komuś podoba się wojskowy dryl, nie jest bardzo chory, a chciałby być bardzo zdrowy, to Babińskiego polecam. Poziom mają dobry. Jak to się mówi, jak dobry poziom, to i dobry poziom pacjentów. W ogóle dobry poziom pacjentów psychiatrycznych. Okej. Kolejny szpital polecany przez ludzi to jest Szpital Broniewskiego w Szczecinie. Szpital Miejski w Siedlcach. Mają tam oddział psychiatryczny, podobno całkiem sensowny. Wrocław i szpital przy ulicy Gdańskiej. Następna opcja to Kościerzyna. Tam szpital i oddział zamknięty, podobno jest bardzo sensowny i nie aż tak rygorystyczny. Szpital przy ulicy Sobieskiego w Warszawie, oddział F siedem. Dużo osób poleca, mówi, że bardzo sensowny. Klinika psychiatrii w Tarnowskich Górach. Młodzieżowy oddział w Konstancinie. Dobra wiadomość, bo z młodzieżowymi jest ciężko. Instytut Psychiatrii i Neurologii w Warszawie. To są te, które udało mi się dla Was wyłowić i nie były to pojedyncze opinie. Ludzie byli zadowoleni z tych ośrodków. Natomiast, jak już mówię, szpital to szpital, tak? To nie jest przedszkole, tam Was głaskać specjalnie nikt nie będzie, natomiast na pewno znajdziecie profesjonalną opiekę. Jakich ludzi spotkacie, tego niestety nie mogę Wam zagwarantować, ani ja, ani nikt inny. Jedni wynoszą przyjaźnie na całe życie, inni wynoszą traumę na całe życie. Jak Wam się poszczęści, tego niestety powiedzieć nie mogę. W link pod filmikiem wrzucam Wam, mm, właśnie w link, w opis pod filmikiem wrzucam Wam link do mojego posta na Facebooku, gdzie prosiłam, żeby wpisywali się ludzie. Jeżeli coś, to poczytajcie sobie ich opinie. Może Wam to w czymś pomoże. Jeżeli będziecie mieli pytania, to również możecie pisać tutaj w komentarzach, postaram się Wam odpowiadać. I jeżeli będę mieć coś do powiedzenia, co nie, nie nadaje się na forum publikum, to najwyżej wyślę Wam na priv. Ponieważ, jak już powiedziałam, nie chcę być posądzona o szkalowanie ani żadne takie sytuacje. To tyle, kochani. I jednocześnie uprzedzam Was i proszę, że jeżeli byście chcieli polubić mojego fanpage'a na Facebooku, to upewnijcie się, że jest to fanpage mający dwubiegunowa przez w środku wielkie N i posiadający ten sam logotyp, który mam na kanale, ponieważ pojawiła się dziewczyna, która postanowiła również utworzyć fanpage o tej samej nazwie co moja.
Rozmawiałam z nią, ponieważ wydaje mi się to etycznie dyskusyjne, bo ja tworząc swój kanał sprawdzałam, czy ktoś już nie ma tej nazwy, sprawdzałam, czy jakby nikomu nie wchodzę w paradę i nie wiozę się na czyjejś pracy. Natomiast ona jakby dała mi do zrozumienia, że ma delikatnie mówiąc wywalone na to, bo ona ma prawo i może. W związku z czym proszę Was, żebyście uważali po prostu, komu dajecie lajka. I ponieważ ja nie mam zamiaru ani ręczyć sobą za treści, które ona tam potencjalnie może zawierać, nie wiem, co to jest za osoba i po prostu nie chciałabym żadnych nieporozumień, tak? Także patrzcie, patrzcie, co lajkujecie. I jakby tyle. Jeżeli uważacie też, że, że taka opcja, którą ona zastosowała, jest nie fair, a traficie na jej profil, to możecie go zgłosić. A ponieważ jakby nie patrzeć, no jest to, że tak powiem, przytulenie cudzej nazwy i myślę, że nie jest to okej, tak? Przynajmniej ja się poczułam z tym bardzo dyskomfortowo i z tym, w jaki sposób, i z tym, że to zrobiła, a jeszcze bardziej z tym, w jaki sposób ze mną rozmawiała i jak bardzo właśnie miała to w dupie, że, że wiezie się no, na mojej pracy po prostu i zbiera lajki kosztem, kosztem jakby moim, bo ludzie wchodzą do niej na profil, pytają, czy, czy ona te filmy kręci, ona tam kasuje te komentarze. No taka, taka smutna i przykra historyjka. No dobrze, żeby was nie, nie zanudzać, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!